Ada, pytanie. Kleszcz i tatuaż. Czy my po powrocie ze spaceru możemy znaleźć kleszcza wbitego w miejsce właśnie, gdzie mam, które mamy wytatuowane na skórze?
Jasne, jak najbardziej i ja jestem chodzącym przykładem tego, że znalazłam kleszcza właśnie w tatuażu. Problem polega też na tym, że te kleszcze wbijają się w takie <laughs> dosyć ciemne miejsca i ja nieprędko zauważyłam u siebie właśnie takiego kleszcza, dlatego jeśli mamy tatuaże, to szczególnie zwracajmy na nie uwagę, bo możemy faktycznie po prostu pominąć. No i ten kleszcz będzie siedział w naszej skórze dłużej, a to jest na naszą niekorzyść.
A powiedz mi, co zwróciło Twoją uwagę? Czy on już był na tyle duży, że po prostu stał się widoczny? Czy jakieś objawy się pojawiły?
Generalnie nie był taki duży, ale taka grudka zrobiła mi się po prostu w tym tatuażu i ja myślałam z początku, że chyba jakiś po prostu komar to sprawił lub jakieś uczulenie, bo niestety no, mam tendencję do różnych uczuleń. No ale jak zaczęłam bardziej się temu przypatrywać, faktycznie okazało się, że to ani nie komar, ani nie uczulenie, tylko kleszcz.
Także fani tatuażu,
I sprawdzajcie też pieprzyki. W styczniu tego roku znalazłam kleszcza w pieprzyku, także
bądźmy świadomi, uważajmy na siebie, na swoich bliskich, na naszych pupilów.
tak.